Jak przyjechałem na jezioro Jeziorak w pierwszy dzień, Maniek przyszedł, mówi taka przywitalna, staropolski zwyczaj, z trzcinką, może tutaj miejscowy z trzcinką.
Tak. Tak. To miejscową trzcinką.
I popatrzcie, poczekałem z nią, nie wypiliśmy ją od razu. Poczekałem do samego końca, Maniek, po to, żeby na pożegnanie wspólnie, podziękowanie za wspaniałą przygodę ją postawić i razem wypić.
Ja dziękuję również za odwiedziny, naprawdę było super przyjemnie. To naprawdę fajna rzecz z wami się spotkać.
To się lubi. Popatrzcie, chłopak jest z Torunia, tak?
Tak.
Piotr, ten drugi jego kolega jest z Malborka.
Malborka.
My ze Śląska też rozbici. Olza, Siemianowice, Pszczyna, I wszyscy umiemy się dogadać.
I spotkać na Mazurach.
Każdy gdzie indziej pracuje, każdy jest w innym zawodzie, jest hejt na górników, jest hejt na inne tam zawody, ale jednak można wspólnie się
Wędkarstwo łączy.
wędkarstwo łączy. I tym właśnie akcentem zakończymy naszą wędkarską przygodę na Mazurach. Gabrysia, też chcesz być na filmiku? Chodź też. Ten niuniek, dobry wyciąg. I powiedz do widzenia, papa.
Widzenia, papa.
Koniec wakacji.
Koniec wakacji. Na razie.
Mm.